Czy śniła ci się kiedyś budowa domu? Zobacz, co oznacza taki sen. Budowa domu w snach często symbolizuje rozwój osobisty i dążenie do samodoskonalenia. Może to oznaczać, że jesteś na etapie budowania swojej tożsamości, kariery lub życia osobistego. Taki sen może wskazywać na to, że pracujesz nad sobą i starasz się stworzyć stabilne i satysfakcjonujące życie. Sen o budowie domu może również symbolizować nowe początki i zmiany w Twoim życiu. Może to być wyraz Twojego pragnienia rozpoczęcia nowego etapu, czy to w życiu osobistym, zawodowym, czy emocjonalnym. Budowa domu może wskazywać na gotowość do podjęcia nowych wyzwań i realizacji swoich planów. Dom w snach często symbolizuje stabilność i bezpieczeństwo. Budowa domu może oznaczać, że dążysz do stworzenia bezpiecznego i stabilnego środowiska dla siebie i swoich bliskich. Może to również wskazywać na potrzebę poczucia bezpieczeństwa i ochrony przed zewnętrznymi zagrożeniami. Budowa domu może być również symbolem Twojej twórczości i pracy nad ważnymi projektami. Może to oznaczać, że jesteś zaangażowany w realizację swoich marzeń i celów, a sen odzwierciedla Twoje zaangażowanie i determinację w osiąganiu sukcesów. Budowa domu w snach może również odnosić się do relacji rodzinnych i dbałości o bliskich. Może to oznaczać, że starasz się zbudować silne i trwałe więzi rodzinne, a także zapewnić swoim bliskim bezpieczne i komfortowe życie. Jeżeli chcesz poznać szczegółową interpretację snu, zapraszamy na stronę Sennik Bis.